Szanowni Państwo, drodzy widzowie, doczekaliśmy takich ciekawych czasów, że architektura A R M tak się już rozwinęła, że w tych samych pułapach cenowych prześciga procesory x osiemdziesiąt sześć, już pomijając fakt jej miniaturyzacji, tego, że najczęściej procesory A R M-owe wymagają mniej chłodzenia i nie musi być to takie głośne, aktywne chłodzenie i tak dalej, i tak dalej. Microsoft sobie eksperymentuje z Windowsem na A R M. Okazało się też, że świetnie na A R M-ową architekturę portuje się gry, co pokazuje no, starusieńki już Switch, ale na którego wyszły takie rzeczy jak Wiedźmin trzy i działają tam naprawdę całkiem nieźle. Na pewno nie działałyby na pecetach o podobnie słabej konfiguracji co Switch. No i okazuje się, że ta moc jest już teraz tak duża, że obecnych urządzeń w sensie A R M-owych, że sam Switch może być bez większego problemu emulowany na Androidzie, w tym na najnowszych smartfonach te najcięższe gry typu The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. No więc się trochę pozmieniało na rynku, powiedzmy. W międzyczasie z kolei pod kątem jakości gry mobilne zatoczyły koło, to znaczy warte uwagi są teraz naprawdę tylko indyki i wychodzące rzadko porty pełnowymiarowych produkcji, sprzedawane często za spore pieniądze, tak jak to robi Square Enix, na przykład z portami Final Fantasy. No ale czasami się też trafiają trochę inne gry, jak nie wiem, Titan Quest na przykład, prawda, czy stare Baldur's Gate'y, no to one są już trochę bardziej przyzwoitych cenach. Na pewno jest to wszystko lepsze niż ten szajs free to play, który zalewa sklepy, a mobilne gry free to play są jakby najgorsze pod kątem mikrotransakcji, bo samo free to play nie jest wcale takie złe, jak wiemy. No ale z drugiej strony też wśród gier mobilnych trafiają się takie rzeczy jak Genshin Impact, które pokazują, że crossplay i grafika rodem z konsol stacjonarnych jest już możliwa na smartfonach, no ale to jest też gra o trochę prostszej grafice. Warto też wspomnieć, że już były wcześniej próby przenoszenia gier stacjonarnych na urządzenia powiedzmy mobilne, właściwie tutaj na przykład na powiedzmy no przystawkę, czy tam kons- mini konsolę opartą na A R M, czyli Nvidia Shield T V. No to ona dostała port Tomb Raidera z dwa tysiące trzynastego roku, czy Metal Gear Rising Revengeance. No ale wtedy trochę brakowało tej mocy. Pamiętajmy, że to jest oparte na Tegrze, trochę takiej właśnie jak w Switchu była. Teraz Apple chce wejść mocniej w rynek gier triple A, a właściwie w ogóle w rynek porządnych gier mobilnych, ponieważ po pierwsze przeniósł swoje komputery na własne procesory oparte na A R M z rewelacyjną wydajnością. Naprawdę w danym pułapie cenowym ciężko jest znaleźć ultrabooki, które są tak wydajne jak te MacBooki.
I zainteresowali się też bardziej grami, bo zawsze się mówiło, że na Macach nie ma gier, z kolei iPhone jest bardzo popularny, więc skoro unifikują już te systemy, bo już wszystkie mają oparte o tych samych, tej samej architekturze, no to też spojrzeli trochę bardziej w kierunek dużych gier, no i ich partnerem w tym względzie został Capcom przede wszystkim, no i też Hideo Kojima, prawda, zapowiedzieli Death Stranding na, na Maca, zapowiedzieli Resident Evil Village na Maca, a tu się okazuje po zeszłorocznej jesiennej konferencji Apple'a, że wychodzą też te gry na iPhone'a, bo już iPhone piętnaście Pro dogonił mocą prawie pod pewnymi względami procesory M jeden Apple'owskie, no to oznacza, że czemu nie przeportować tego, skoro już jest portowany, prawda, na, na Maci. I tak też się stało, ale nie tylko Village, bo także Resident Evil cztery Remake, czyli gra, która wyszła na początku zeszłego roku, gra bardziej wymagająca graficznie moim zdaniem od Village, a moim osobistym jakby zdaniem też gra po prostu lepsza. Jakby to jest remake jednego z najlepszych Residentów, jeśli nie najlepszego Residenta ever, remake, który jeszcze bardziej go ulepsza, więc oczywiście jako posiadacz iPhone'a, który może to uciągnąć i iPada też, postanowiłem sprawdzić, jak to działa. Zacznijmy od tego, że grałem w sam początek. Jest to dostępne, można sobie spróbować z App Store'a pobrać i zagrać w początek. Powiedzmy mniej więcej to, co było w demie, które zostało przed premierą czwórki opublikowane. Więc skupię się tutaj na omówieniu grafiki, sterowania, takich rzeczy, które powiedzmy, prawda, bo o samym gameplayu nie będę mówił, zresztą recenzji jest mnóstwo, jeszcze swojej recenzji remake'u czwórki nie nagrałem, mam surówkę i chyba w końcu się za to zabiorę, bo gra jest fenomenalna. Przy okazji warto wspomnieć, że Resident Evil cztery już kiedyś był na iPhone'ach, ale wyglądał trochę inaczej i był grą specjalnie zrobioną pod iPhone'a i no tak to kiedyś wyglądały gry, kiedy iPhone wyszedł na rynek. No więc trochę się pozmieniało od tego czasu. I tak, mamy tutaj do czynienia z grą, która wygląda troszkę gorzej niż na P S cztery, ale dużo szybciej się ładuje niż na P S cztery. Mniej więcej tak jak powiedzmy z, z dysku na P S cztery się wczytuje gra w czterdzieści sekund, ładuje, no to tutaj mamy siedem osiem sekund i jest załadowane. To jest troszkę wolniej niż na P S pięć, ale zdecydowanie dużo, dużo szybciej niż na P S cztery, co jest oczywiście plusem, no bo jak się zginie czy coś, wczytujemy checkpointy, no to się wszystko szybciej ładuje.
Grafika jest trochę gorsza, ale nie pod kątem może nawet samej rozdzielczości, tylko bardziej pod kątem niektórych tekstur, ale to tylko niektóre tekstury, bardziej chodzi o tekstury otoczenia, które są trochę w niższej rozdzielczości. Też widać takie doczytywanie się tekstur czasami tych wyraźniejszych, tych lepszych, trochę podobnie to jak na P S cztery to działa. To jest różnica względem P S pięć zdecydowanie, bo no z tą wersją najbardziej to porównuję, bo grałem na P S pięć. Co jeszcze? Jeszcze to, że tutaj są czasami takie spowolnienia, takie pojedyncze jakby dropy klatek. Ta gra stara się trzymać trzydzieści, trzydzieści klatek na sekundę i y, trzyma, przyznam, całkiem nieźle, na pewno lepiej niż Village. Ma też ogólnie jedno ustawienie graficzne. Y, to jest ważne, że w Village musieliśmy sobie wszystko sami ustawić na iOSie jak na P C-cie. Powybierać ustawienia i mnóstwo się czasu tam spędzało. Tu jest to wszystko lepiej, ewidentnie zoptymalizowane, już dostosowane. Jest jedno ustawienie, które po prostu działa. Tak powinno być. Czego nie poprawiono względem Village, to sterowanie. Dalej to jest jakby gra z nakładką po prostu dotykową i to jest jakby gra konsolowa, czy tam pecetowa właściwie przeportowana z nakładką i no bardzo trudno się w to gra na ekranie dotykowym, jakby na, na, za pomocą samego ekranu. Takiego grania nie polecam, zresztą sam producent nie poleca. Polecam sobie albo podpiąć przez Bluetooth pada, kupić sobie takie u, u naszych my friendów z Dalekiego Wschodu, kupić sobie takie trzymadło do pada po prostu i żeby tam połączyć pada z telefonem, albo po prostu jakiś taki dedykowany na, w tym wypadku już mówimy o iPhone'ie, który ma U S B C, więc po prostu na U S B C sobie dokupić jakiś Razer Kishi albo coś takiego i w ten sposób grać, bo no, na ekranie dotykowym jest bardzo ciężko. Jak widzicie, jest tu też gameplay z iPada. iPada mam w wersji z procesorem M jeden, czyli to są jakby już dla tego rezydenta minimalne wymagania właśnie od M jeden w górę. To jest iPad Pro. Mam wrażenie, że na tym iPadzie działa troszkę nawet czasami gorzej niż na tym iPhone'ie, ale to, to, to zależy. Mam wrażenie, że te dropy były trochę większe. Nie wiem, czy to nie zależy z faktu, że na iPadzie chyba jest wyższa rozdzielczość trochę, ciężko mi to powiedzieć jakby na oko. Może też to wynikać z faktu, że po prostu M jeden chociaż jest mocniejszy od procesora ogólnie, od procesora tego, który jest w iPhone'ie piętnaście Pro, no to tam jest różnica w mocy na poszczególnych rdzeniach i, na, i, i łącznej mocy jakby. Więc może sobie po prostu z tą y, wielordzeniowością trochę gorzej radzi y, po prostu ta gra niż, niż w przypadku prawda, po-, pojedynczych rdzeni. Nie wiem, ciężko powiedzieć, nie znam się na tym. Mm.
Jest to jednak coś niesamowitego, bym powiedział, że teraz tak dużą grę, tak mocną grę możemy nosić w kieszeni, zakładając, że mamy jeszcze właśnie dodatkowo kontroler. Myślę, że jeśli się nie ma dostępu do czy P S cztery, czy Xboxa, czy powiedzmy Steam Decka nawet, to jak najbardziej można zagrać w Residenta czwórkę w ten sposób. Jest to gra, w którą warto zagrać. Jeśli się nie grało też w poprzednie Residenty, to czwórka nie wymaga takiej wiedzy, żeby grać w poprzednie, bo to jest jakby już na nowo nowa historia z bohaterem, który jest z dwójki, co prawda, ale jakby jest to zupełnie nowa opowieść, więc spokojnie też można sobie po to sięgnąć. Jest to remake fenomenalnej gry, jednej z najważniejszych gier w ogóle, więc tak, ja każdemu jakby się pytał, zawsze tę grę polecę, także w takiej formie, chociaż ona zasługuje na to, żeby w nią zagrać w trochę bardziej komfortowych warunkach, więc jakby polecałbym najlepiej zagrać na, na P S pięć, prawda, czy na Xboxie Series X, czy na wypasionym P C-cie, ale tak też można i też całkiem nieźle działa. Mam nadzieję, że Capcom te drobne mm, problemy naprawi w patchach, te problemy z wydajnością, które są dużo mniejsze niż w Village, ale z drugiej strony póki co jeszcze Village tego nie naprawił, ludzie narzekają, że one dalej są, tam są dużo większe. No więc zobaczymy, no. Chociaż jednak skoro ten remake czwórki trochę działa lepiej niż Village, to mamy nadzieję, że oni tam trochę ogarnęli i to będzie działało lepiej. No i cóż, no pozostaje poczekać w takim razie na Death Stranding na iOS, który został przesunięty na przyszły rok. A jeśli chodzi o ruch Capcomu, pewnie oni patrzą, czy ta gra się dobrze sprzedaje i jak się sprzedaje. Podejrzewam, że w Japonii się będzie dobrze sprzedawać. Bardzo bym chciał zobaczyć też, bo czemu nie, Residenta dwójkę i Residenta trójkę, skoro one są na tym samym silniku. Podejrzewam, że przeportowanie tego nie byłoby już aż tak trudne. Technicznie one mogą być nawet mniej wymagające niż, niż czwórka właśnie. Więc no, zobaczymy, jak będzie. Na tym silniku też Monster Huntery powychodziły, więc no, jestem bardzo ciekaw, jak widać ten Resident Evil Engine jest naprawdę dobry. Zresztą Monster Hunter na Switcha to pokazał, że, że tak, że, że, że można też na słabszych urządzeniach bardzo dużo z tego silnika wyciągnąć i to widać także w przypadku tej gry. I tyle. Dziękuję Wam za uwagę w tym krótkim filmie. Będę bardzo wdzięczny za łapki w górę i subskrypcję, czy napisanie komentarza, jak się zapatrujecie na takie porty, czy one mają w ogóle sens. Bo powiedzmy, ja jestem takim maniakiem, że potrafię czasami kupić coś po raz drugi czy trzeci, żeby mieć gdzieś, sobie odpalić. Ja też lubię miniaturyzację, bardzo lubię handheldy, jestem fanem Steam Decka, Switcha, nie przeszkadza mi trochę gorsza grafika, No ale z waszego punktu widzenia, czy, czy ma to sens, czy, czy nie, dajcie znać i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach, których teraz będzie trochę więcej. Teraz zaczyna się okres, o dziwo, premier w styczniu, więc już niedługo zaskoczę Was recenzją jednej z oczekiwanych dosyć gier. Trzymajcie się, na razie, cześć.